Zdobyłem jakiegoś achievementa? Okej. Secret stage within a secret stage. <laughs>
Nawet nie komentuję tego.
Wow.
Nie, ten, kto robił tą grę, miał kupę zabawy.
Znaczy...
Niektóre achievements są za trudne, absurdalnie trudne.
A, wiedziałem.
Dobra.
To ty to, Alan, zrobiłeś, czy ja?
Ty.
Okej.
O ja.
Zostały te muzyczne tylko.
Chyba tak.
Tylko zrobiliście wszystkie, no, te muzyczne tak.
No tak.
PSP z walkthrough na szczęście. Jak zrobiliście ten teleport? Ale jak zrobiliście teleport? Teleport, up, up.
A jesteś... Wejdź do roomu z teleportami, to ci pokażę.
Okej, który to jest?
Nie wiem.
Który poziom?
Jeden z tych wyższych. Nie pamiętam.
Ojejku. Dobra, to spróbuję zrobić.
To się nigdzie nie wyświetla chyba. Po prostu
Dobra, no to już lecę. Tak, już lecę. Dosłownie już lecę.
Dobra, to ja zrobię to pianino.
wchodzisz do tego teleporta, przy którym stoję i naciskasz strzałkę w górę.
No, jestem. Okej.
Od do Joya. E, E,
Znaczy nie, przepraszam. Wchodzisz do tego.
Oho, ho, ho, ho!
Tak.
E,
Tego to nie wpadłem, to jest tak oczywiste.
E, F,
Jawka, że jestem głupi.
G, G, F, E, D. Aha!
Zabyłeś?
Tak. C, C, dobra.
Zostało 6 achievementów, prawda?
C,
8.
C, C, G,
Jak jeszcze nam zostało?
C,
G, A, A, G. C, C, G, G, A, A, G.
E, a które A?
Twinkle, twinkle. C, C, C?
Jest tylko jedno A, jest tylko jedno, są 2 C za to.
Low, low C, low C.
Tak, czyli źle zrobiłem. C. O!
Lower C to które? Bo jestem barbarzyńcą i nie wiem, jak wygląda pianino.
Czekaj, teraz muszę zrobić panik. I teraz nie tykaj mi tego.
To po lewej chyba.
G, A,
Nie wcisło się chyba.
A, G. Nie, dwa razy się wcisłem.
C, low C, low C, G, G, A, A, G.
Dobra, czekaj. C, C.
G, G.
Nie, czekaj, jeszcze raz. C, C. Teraz muszę spanikować.
Ale...
G. <laughs> Wow.
<laughs>
G, G, A.
A, A, G.
A. G. O, nie, dobra, niech ktoś inny to zrobi. No mi to nie idzie.
Dobra, może to chodzi o drugie C? C, C, G, G, A, A, G. Nie, dobrze mi się wydawało, że to chyba.
Poczekaj.
C,
Idź, idź. Sio.
<laughs> Idź. <laughs> Proszę.
C,
Dobra, już tak blisko. So close. To na dwie muzyczki.
E, G, G, A, G. Nie wiem.
No. To jest... O.
C, C, G, G, A, A, G. Nie rozumiem, powinno działać. Może już
Może to nie to C.
Też mi się to działa.
zrobiliśmy tego achievement, to nie wiem. Nie, nie zrobiliśmy. Dobra, zróbmy row, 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 row back your boat.
Tak.
Low C, low C, low C, D, E.
To jest akurat bardzo proste. Kto robi?
Mogę ja zrobić.
Ja. Okej, to ty zrób. Pokaż.
No pokaż.
A.
Akurat zobaczymy, czy to jest właśnie lower C.
C, C, C. Jak dalej było? D, E.
D, E.
Nie. C, C,
To jest to, tak?
C.
<laughs>
No i nie działa.
C. C. D. Dobra, tutaj. Tutaj, okej. Raz, dwa, trzy. Działa, raz. No, dammit, jeszcze raz. On musi pewnie zresetować, zgaduję.
A czekaj, bo ja stałem na tym, może o to chodziło?
Kurde. No, poczekajmy chwilę, żeby się zresetowało. Może minutę.
Nie, nie, to się resetuje automatycznie.
No kurde, działa przecież.
To czekaj, to ja wcisnę C, a ty wciśnij DE. Potem.
Tak, okej. Chodź też, Szmariu.
<laughs> To już zrobiłem. Poczekaj, poczekaj. Spanikuj.
Okej.
Ale Elavion, odsuń się.
A! Okej.
A może low to znaczy, że musi być...
Czekajcie, kiedy jestem... Właśnie, kiedy jestem martwy, to stoję, zostaję na tym. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Nie.
A, bo ja przepraszam, ja wciskam.
No, I don't think.
Jedno.
Ale może... Czekaj, ja spróbuję.
Dobra.
Właśnie z tymi skorpsami.
Load C.
Nie wiem.
<laughs>
Nie rozumiem tego.
No może. To trzeba będzie wyciąć tak bardzo.
Wiem, o co może chodzić.
No.
Sprawdzę na Twinkle Twinkle. C, C, G, G, A, A, G. Jeśli to jest to, to się zabije po prostu. Może nie?
O.
No dlaczego? No tak blisko, no dalej.
<laughs>
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Właśnie czytam na forum temat i tak, no C po lewej stronie powinien nacisnąć. 3 razy C, 2 razy C, faktycznie.
Load C to jest po lewej stronie.
Ludzie się wkurzają strasznie na to właśnie.
No, mogę się domyślać, że tak.
Ludzie też się wkurzają. Kurde, szkoda. Taka fajna gra.
C, C, G, G, A, A, G?
C, C, G, G, A, A, G.
Weźcie wszyscy wyjdźcie z pomieszczenia.
Dobra. Wyłącz wodę.
O, właśnie, może o to chodzić.
To jest coś śmieszne, że trzeba włączyć wodę.
Dobra, to idź wyłącz wodę w takim razie.
To ja? Czy kto?
Nieważne. Dobra, i teraz tak.
It's done.
C, C, G, G, A. Aha!
Aaaa!
Co się stało? Udało wam się?
Tak.
Nie.
Chodziło o wodę. C, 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 D, E.
Chodziło o wodę.
Wow.
Ups. C, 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 D, E.
Dobra.
To idziemy na górę, chłopaki. Odblokowujemy ending na samej górze. Chodźcie ze mną. Nie ścigajmy się, idziemy razem na górę.
Poczekaj. O.
Spotkamy się przy szczycie.
Idziemy w stronę światła wszyscy. Ja czekam na przedostatnim stopniu.
Trzeba spojrzeć na... Okej.
O ludzie. Dostaniemy bonusowy Achivement 251, prawda?
<laughs>
No zazwyczaj jest Achivement ten okej.
Okej, no to okej. Stopień w górę.
Dobra.
3, 2, 1.
I ostatni. 3, 2.
O! Okej.
I have triumphed. I have collected 258 with achievements.
<laughs>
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 Okej, dobra. Wracam na ekran ładowania. Było jeszcze może parę słów o tej grze a propos uwagi? Jakieś? Się podobało koniec końców, mimo że
Nigdy więcej.
Co?
ta gra jest dość, może taka głupia jest i w ogóle nie jest zła, prawda? Znaczy ona jest specyficzna bardzo.
Mi się osobiście średnio podobała.
Dobra, to teraz wszyscy...
Mnie wbijanie achievementów nigdy nie kręciło, szczerze mówiąc.
Ja to przynajmniej
Dobra. Pożegnajmy się, bo i tak materiał jest za długi.
No dobra.
<laughs> Będziesz chciał.
Nie, to jest właśnie dziwne, bo tam pokazywało, że 40 minut, to mam 20 minut.
No.
Prawdopodobnie po prostu był kłamany. Ok.
No dobra, spoko.
Dobra, do zobaczenia.
No dobra, to do zobaczenia w przyszłym odcinkach.
Hej!
Cześć.